Parasite to przysłowiowe okno na świat. To, jak obserwujemy rzeczywistość, zależy od perspektywy, od tego, gdzie się znajdujemy. Zarówno rozumiejąc temat bardzo bezpośrednio, fizycznie umieszczając bohaterów jak najniżej, jak i bardziej metaforycznie, przekładając obraz na różnice klasowe, różnice w odczuwaniu emocji, w charakterach, w światopoglądzie. Parasite to dwa skrajne światy połączone labiryntem uliczek, które świetnie symbolizują emocjonalny labirynt naszych bohaterów. Bo w zależności od naszej perspektywy, spoglądając w górę, możemy spojrzeć na brud i zepsucie, a możemy też spojrzeć prosto w słońce. Jak Parasite pokazuje rzeczywistość?
제시카, 외동딸, 일리노이, 시카고.
일리노이 시카고.
과 선배는 김진모, 그는 이사촌.
과선배는 김진모, 그는 이사촌.
U podstaw konstrukcji całego świata istnieje oczywiście skrajny podział między dwoma rodzinami. Jedna z nich mieszka w biednej dzielnicy znajdującej się na dole, a druga z nich w pięknym, wielkim domu, który został zbudowany na górze. To proste rozgraniczenie góra i dół zostało przez twórców potraktowane z niezwykłą precyzją. Połączenie tych dwóch światów wiąże się z czymś, co sam nazwałem podróżą. Podróżą do innej rzeczywistości. Spójrzcie, najpierw droga chłopaka w kierunku mieszkania bogaczy. Wchodzimy po schodach. Następnie pod stromą, wijącą się górę. Ponowne ujęcie na drogę, tym razem od dołu. Zwróćcie uwagę na duży akcent kompozycyjny na samą trasę i umniejszenie w niej sylwetki aktora. Droga całkowicie nad nim dominuje. Wreszcie wejście po schodach i wkroczenie w symboliczne słońce. Luksusowy dom bogatej rodziny jest niczym inna rzeczywistość. Skąpana w promieniach słońca, otoczona zielenią, całkowicie odcinającą ją od reszty świata. Niczym nierealna kraina istniejąca obok wszystkich problemów prawdziwego życia. A teraz spójrzcie na scenę schodzenia. Najpierw ta sama stroma droga, później szerokie ujęcie na niekończącą się ulicę, następnie schody, schody, tunel, znowu schody, kolejne i kolejne. Widzicie? Wędrówka trwa i trwa, ukazując stopniowe poniżenie, upadek, zejście w krainę biedy, brudu i smutku. Ta wędrówka świetnie symbolizuje wszystkie różnice społeczne i klasowe między dwoma rodzinami. Zresztą motyw schodów pojawia się w Parasite nagminnie. Postaci co chwilę wchodzą gdzieś lub schodzą, również w luksusowym domu. Schody stanowią fundament, na którym opiera się cały świat filmu.
그죠?
네, 그죠. 저기.
Zresztą różnice klasowe zostały również świetnie ukazane scenografią i rekwizytami. Wąskie, klaustrofobiczne mieszkanie, w którym zasięgu Wi-Fi poszukuje się niczym tonąca osoba szukająca oddechu. Miejsce pełne brudu i robactwa, w którym samych mieszkańców można zagazować środkiem dezynfekującym, niczym niechciane karaluchy. Twórcy prezentują ten świat wąskimi kadrami, stateczną pracą kamery, potęgując klaustrofobiczne wrażenie. Często na montażu kontrastując ze sobą te dwie rzeczywistości. Z jednej strony niewielki pokój zastawiony ciuchami i rekwizytami, z drugiej strony przestronne, czyste pomieszczenie. Z jednej strony elegancka kuchnia, z drugiej mała kanciapa z dymiącym jedzeniem. Te dwa światy egzystują obok siebie, niczym lustrzane odbicia.
Również od strony wizualnej. Tak jak mieszkanie ubogiej rodziny jest pokazywane wąsko, statecznie, tak luksusowy dom to szerokie kadry i ciągłe prowadzenie kamery płynnymi ruchami na steadicamie. Te kadry wręcz oddychają całą przestrzenią, ujęcia realizowane są z gracją, niczym elegancki taniec. Jeszcze bardziej wzmacnia to ogólny kontrast. Z jednej strony ściśnięta, stłamszona rzeczywistość, z drugiej strony piękno i sztuka. Jeśli już wspomniałem o gracji w pracy kamery, to muszę zwrócić uwagę na kolejną technikę, która pojawia się w filmie nagminnie. A jestem prawie przekonany, że na nią nie zwróciliście uwagi, a przynajmniej nieświadomie. Są to bardzo delikatne, powolne najazdy kamery. W wielu scenach dialogowych kamera wykonuje praktycznie niezauważalne zbliżenie. Dopiero gdy przyspieszę czas, to można na to wygodnie zwrócić uwagę. Widzicie? Te najazdy są tak wolne, tak subtelne, że praktycznie nieistniejące. Ale jeśli porównamy sobie na przykład początkowe ujęcie do końcowego, no to już różnicę widać, prawda? Te drobne najazdy delikatnie potęgują napięcie i zbliżają nas do głównych bohaterów. Kolejna ciekawa technika używana w Parasite to wprowadzanie do klasycznie przedstawionych scen niestandardowego ruchu kamery, który zwykle akcentuje ważny moment przebiegu danej sekwencji. Spójrzcie, widzimy rozmowę między dwoma kolegami. Jest ona montowana bardzo standardowo, od łączenia ze sobą kontrplanów na poszczególnych aktorów. Raz ujęcie na jednego, raz na drugiego. Klasyka. Ale w pewnym momencie ta reguła jest przełamana w ten sposób.
한번 따져보자. 네가 군대 가기
Widzieliście? Nagle zachowanie kamery odbiega od standardowego schematu i powolnym szwenkiem, czyli panoramą, akcentuje istotną wymianę zdań. To moment, w którym pada kluczowa propozycja, aby główny bohater przejął od swojego przyjaciela korepetycję. Inny przykład. Kolejna rozmowa, tym razem między naszym chłopakiem i dziewczyną, której udziela lekcji. Wstępnie wszystko wygląda bardzo klasycznie, tak jak w poprzedniej analizowanej przez nas scenie. Standardowe kontrplany na aktorów. Nagle chłopak chwyta dziewczynę za rękę i wymiana zdań staje się bardziej intymna. Ten stan emocjonalny uzupełnia kadrowanie. Zobaczcie, jak gwałtownie się zmienia. Nagle większość kadrów wypełnia głowa jednego z aktorów, a jego rozmówca czy rozmówczyni jest ściśnięta z boku. Tak agresywna modyfikacja wzmacnia emocjonalną zmianę w przebiegu dialogu. Kolejny przykład. Rozmowa między kobietą a chłopakiem. Początek? Pewnie już dobrze wiecie, ukazywany na kontrplanach. Swoją drogą taka ciekawostka. Zwróćcie uwagę, jak optycznie zarysowana jest różnica klasowa między tymi postaciami. Kobieta góruje nad naszym bohaterem, przedstawiana jest od dołu, wyolbrzymiona, a chłopak przeciwnie, ukazywany od góry, umniejszony optycznie. Ta walka klasowa przez cały czas w filmie istnieje i nie daje o sobie zapomnieć. Ale okej, wróćmy do tematu analizy. Standardowe ukazywanie rozmowy burzone jest czym? Tak, szwenkiem kamery. Co więcej, szwenk kamery użyty jest, jak zwykle, w ważnym momencie rozmowy, gdy pojawia się możliwość przemycenia do domu kolejnego członka rodziny, tym razem siostry chłopaka.
Na koniec tej wyliczanki zobaczcie niemalże klasyczny przykład ruchu kamery, który akcentuje emocje w trakcie dialogu, czyli przecięcie osi 180 stopni. Aktorki rozmawiają ze sobą, aż do momentu, gdy dziewczyna pyta się o to, co spotkało syna w pierwszej klasie. Pytanie całkowicie zbija z tropu kobietę i zobaczcie, co robi kamera.
어.
Widzieliście? Płynnym ruchem przechodzi na drugą stronę, czyli łamie oś dialogu. Tego typu zagranie powinno być wykorzystywane tylko gdy jest ku temu bardzo ważny powód. Jest niezwykle mocne i wizualnie przez widza odczuwalne. Widzicie zależność? Za każdym razem, gdy dzieje się coś istotnego, schemat ukazywania akcji jest modyfikowany i zaprezentowany jest element burzący montażowy ład. Parasite to opowieść zrealizowana z gracją i kompozycyjnym kunsztem. Historia, której każdy kadr jest odpowiednio przemyślany, a praca kamery uzupełnia rzeczywistość, w której akurat się znajdujemy. Te dwie historie, te dwa lustrzane odbicia są płynnie połączone. Mimo że tak bardzo różne, to cały czas obok siebie występują. To co na górze i to co na dole.